Szanowni Państwo, otwieram dziewiętnasty Kongres Polskiej Izby Konstrukcji Stalowych.
Spotkania organizowane przez Polską Izbę Konstrukcji Stalowych, które zrzeszają zarówno producentów stali, dystrybutorów, jak również producentów konstrukcji stalowych, są dużym wyzwaniem i osiągnięciem, które pozwalają na wymianę informacji, począwszy od produkcji surowca do produkcji tychże konstrukcji, poprzez dystrybucję i wytwarzanie konstrukcji. Firmy mają okazję niewątpliwą wymiany informacji na temat inwestycji przeprowadzanych w Polsce, w Europie, sytuacji gospodarczej, geopolitycznej, co na pewno ułatwia nawiązywanie kontaktów, wzajemnej współpracy i podejścia bardzo często do rozwiązań globalnych, zarówno dla gospodarki, jak i w realizacji inwestycji, z uwagi na to, iż dzisiejszy rynek jest trochę wyhamowany i musimy walczyć o przetrwanie dla wszystkich.
Sytuacja geopolityczna w Polsce i na świecie obecnie jest trudna, nieprzewidywalna. Nie wiemy, co będzie nawet nie za rok, ale nawet za trzy miesiące, nawet za miesiąc. Na pewno gospodarka i polska, i światowa będzie spowolniona, wpadnie w recesję. Nie zmienia to faktu, że ja patrzę w przyszłość również możliwościami, szansami. Uważam, że będą sektory gospodarki, dla których będzie to szansa rozwoju. No proszę Państwa, nie będzie recesji na całym świecie, we wszystkich branżach i we wszystkich sektorach gospodarki. Taki przemysł, takie sektory gospodarki jak energetyka, energetyka z źródeł odnawialnych, przemysł zbrojeniowy, przemysł stoczniowy i w końcu moja logistyka. Uważam, że to są branże, które będą w najbliższych miesiącach i latach tylko rosły.
Polska, jeżeli mówimy o branży konstrukcji stalowych, Polska jest drugim co do wielkości producentem konstrukcji stalowych w Europie. Ma duży potencjał. Oczywiście ten potencjał jest umiejscowiony przede wszystkim wśród firm prywatnych, małych, często, często mniej znanych, ale bardzo mocno eksportujących towary. Więc jeżeli ten kryzys, czy powiedzmy spowolnienie z jakichś przyczyn dosięgnie Polskę, wcale nie musi dosięgnąć naszej branży. Z prostego względu, Polska jest dużym eksporterem. Jeżeli takie kraje, przede wszystkim jak Francja, Niemcy, no, nie należąca do Unii Norwegia, Włochy, jeżeli tam się będzie działo dobrze, a wiemy, że te kraje bardzo, bardzo mocno w tej chwili wspomagają swoje biznesy, to Polska, a zwłaszcza nasza branża, powinna przejść ten dosyć ciężki okres, no może nie, nie suchą stopą, ale nie, nie za bardzo poturbowana.
Sytuacja geopolityczna dzisiaj, wojna Rosji przeciwko Ukrainie wpłynie najpierw źle, a później może być szansą. Źle dlatego, że ta wojna powoduje kryzys energetyczny, który już jest faktem, inflację, która ma miejsce, prawdopodobnie recesję i w tym sensie Polska nie będzie wyłączona z tych globalnych procesów i będziemy mieli kłopoty. A dlaczego może być po wojnie szansa? Dlatego, że ta wojna musi się skończyć. Nie wiem kiedy, boję się, że to będzie trwało dłużej, a nie krócej, ale później będą wielkie projekty odbudowy Ukrainy, rekonstrukcji, będą ogromne środki, będą wielkie plany. I Polska ze względu na geograficzną odległość, ze względu na nasze kompetencje, ze względu na nasze możliwości, polskie firmy, a także fakt, że przez Polskę przewinęło się w ostatnich kilkunastu latach no, setki tysięcy ukraińskich pracowników, będzie miała przewagę nad innymi. My nie wygramy z Ameryką, gdy chodzi o kwestie zbrojeniowe, ale gdy chodzi o kwestie odbudowy, Polska może być absolutnie numer jeden w Europie i skorzystać z tych przygotowywanych wielkich środków finansowych jak najbardziej, jak najlepiej. No ale jak mówię, trzeba najpierw zakończyć wojnę, a do tego jeszcze jest daleka droga.
Myślę, że takie spotkanie, myślę, jestem pewien, że takie spotkanie przynosi bardzo dużo informacji różnych. Możemy się dowiedzieć, co się dzieje na świecie, co się dzieje w kraju i jaka jest sytuacja również międzynarodowa. Żyjemy w tej chwili w dużej niepewności, w dużym kryzysie energetycznym, wzrostu kosztów, inflacji i te spotkanie na pewno wielu przedsiębiorcom uświadomiło, w którym miejscu się znajdujemy.